Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Kolejny dzień siewów. Dalej lecimy temat pszenic. <clears throat> I powiem wam, że ruszamy tutaj na ostro. Mam już wsypane e, elektrę. Zostało mi z tamtego roku jeszcze jakieś, no niespełna dwieście. Nie, Tomek mówił, trzysta chyba pięćdziesiąt kilo elektry e, nasiennej, także, także to jest in plus dla mnie. Podjeżdżamy <clears throat> pod tankowanie. Trzeba trochę tu usprzątnąć ten burdel na kółkach. Pićku, pićku, buteleczki. To wszystko trzeba pousprzątać, pouprzątać. I, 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 i lecimy dalej z tymi siewami. Na polu, na polu wam opowiem, co w tym roku u nas na polach, jakie odmiany pszenic. O, może, może tak prościej. Jeszcze sprawdzimy oliwę z oliwek. Na jakim ona poziomie. Bo był wymieniany. Jest maksior. Maksior z tego względu, że na tych pochyłościach, na tych glinach, słuchajcie, na tych górach, no trzeba, trzeba mieć ten zapas oleju, żeby nic się specjalnego nie wydarzyło. No, dwie kreseczki, tak jak trzeba. Trzeba tutaj tanken, tanken zrobić. I jedziemy kolejne, kolejne, kolejne działeczki obsiewać. <clears throat> Tak na dobrą sprawę, tak na dobrą sprawę, słuchajcie, yy, dzisiaj do zasiania dwanaście hektarów, czyli ta norma na pewno będzie wyrobiona. Eee, no i zostanie ostatnie już dwadzieścia sześć. Pytanie, czy ten materiał nasienny dojedzie, czy nie. <clears throat> Dzwoniłem dzisiaj, ale niestety nikt nie ma zamiaru odebrać ode mnie telefonu, a jeszcze nie mam materiału i jak się troszeczkę zdenerwuję, to będzie tak, że <clears throat> będę swoim siał i, i tyle. Nie będę czekał. Tym bardziej, że to jest ciężka gleba. Ona tak na dobrą sprawę powinna być teraz, dzisiaj w kolejności siana, a nie ma materiału. <clears throat> Co więcej, nie wiem czy i kiedy dojedzie. Zaraz też będziemy wiedzieli, ile mi tutaj na hektar wychodzi. Z poprzednich, z poprzedniego siewu to wychodziło jakieś yy, dziewięć i pół litra. Zobaczymy, ile, ile tutaj wyjdzie yy, przy takich górzystych terenach.
A ja walczę dalej. Dzisiaj dziesięć i pół hektara już pękło. Myślę, że do końca niespełna dwanaście powinno być, most poprzeczniakami powinno być dwanaście. Przerzucamy się na kolejne pole. Eee, siejemy w dalszym ciągu elektrę. W sumie eee, za chwileczkę powiem, co w tym roku u nas na polach będzie, co będzie też z materiałem kwalifikowanym. Mm, ale wracając do, do, do siewu, eee, rozpocząłem siewy pszenicy od, e, od odmiany, e, ojejku, jak mi uciekła, buldożer. Postanowiłem gdzieś tam wypróbować tego buldożera. Zobaczymy, jak on się będzie zachowywał, jak on będzie wyglądał. Będzie też odzwierciedlenie w stosunku do e, elektry, bo na jednym polu akurat miałem takie dwie wnęki. Obsiałem je właśnie buldożerem i skończył się buldożer i bezpośrednio przy nich jest już elektra wysiana. Także będziemy mieli porównanie, yy, bo jedna i druga odmiana bardzo godna uwagi. Co prawda elektra u mnie się sprawdziła, dlatego też zostaje i, i siejemy elektrę. A buldożer, no gdzieś tam, gdzieś tam te rekomendacje buldożera no, na, na wysokim poziomie, więc też, też pokusiłem się o, o tę odmianę wypróbować u siebie na, na polach. A jak już mam być dokładny, to akurat u Tomka na polu pojawi się buldożer i też od razu przy nim jest elektra wysiana, także wszystko, wszystko będzie sprawdzone. Co do kolejnych odmian, no to tak, mamy na spróbowanie Palasa, dodatkowo mamy, zostaje Dubaj, który będzie w większości po kukurydzy wysiany. Tam on się sprawdzał i, i, i też myślę, że w tym roku też szybciej te zbiory kukurydzy nastąpią, stąd, stąd też decyzja, że, że tam będzie akurat Dubaj po kukurydzy wysiany. A co więcej, a plantacja nasienna w tym roku dla Rolimpexu zarówno pszenżyto, jak i pszenica. A pszenica może nie tyle co stara, choć no na pewno nie nowa, ale jara Euforia, która też u nas w gospodarstwie jakiś czas, jakiś czas była, więc yy, zła nie była, więc i myślę, że narzekać też nie ma co na nią. Yy, są i zwolennicy Euforii, są i przeciwnicy, którzy mówią, że więcej tego gówna nie posieją, a inni mówią, że nie chcą nic innego, tylko euforię. No i bądź tu człowieku mądry. No ale myślę, że gdzieś ona jeszcze tutaj potrafi, yy, potrafi zaskoczyć pozytywnie. Dlatego, dlatego no, zdecydowałem się, zresztą firma Rolimpex odezwała się, Yy, zaproponowali, żeby siać dla nich, dlatego też i podjąłem to wyzwanie, chociaż żadna to nowość, bo w większości yy, lat, gdzie, yy, gdzie robiliśmy materiał nasienny, to właśnie to było dla firmy Rolimpex. Współpraca zawsze układała się w jak najlepszym porządku. Tam później były yy, zamieszania yy, w związku z właścicielem firmy, a teraz zobaczymy, co, co, czas co czas pokaże, jak to wszystko wyjdzie. Mam nadzieję, że tak jak kiedyś, taki yy, w przyszłym roku będę zadowolony. Co prawda materiał siewny troszeczkę się opóźnił z dostawą, ale to nic straconego. W poniedziałek albo we wtorek dojedzie, także sobie na spokojnie to e, wszystko poukładam. Jeszcze jutro, czyli w sobotę, mam do posiania dziesięć hektarów. E, no i szczerze wam powiem, że gdzieś mi tam przez głowę przechodzi myśl, żeby spróbować kukurydzę. W większości na tych słabych y, kawałkach wydaje się ona być do koszenia. Aczkolwiek wiecie, jak się wiedzie kombajnem w środek łanu, no to też jest coś innego, tak? Ale na tej, na tych piachudrach, no to wszystkie kolby na dół wiszą. Liści praktycznie zero. Same, sam, że tak powiem, sam badyl stoi i kolby kukurydzy, które są obwiśnięte yy, na dół. Więc i może jest to yy, czas, żeby ją spróbować. No ale tu trzeba uderzyć najpierw do Macieja, jak on czasowo wygląda, czy gdzieś tutaj po drodze nie będzie. A być może ona uda się, może ją uda się wykosić troszkę szybciej. Ale to o kukurydzy będziemy rozmawiali podczas siewu, podczas zbioru kukurydzy. Eee, Tomek tutaj jest ze mną. Chcemy tak do, do czysta praktycznie ten e, e, siewnik opróżnić, żeby wsypać jeszcze, jeszcze tej, tej nasiennej elektry, która mi została z ubiegłego roku. I posiejemy ją właśnie po grochu. Też stanowisko bardzo dobre. Tak, tak więc stąd obecność Tomka na, e, na polu. Już tutaj gdzieś mi wyskoczyło, że jest niski stan nasion, a raczej mi do końca nie wystarczy. Jeszcze trzydzieści arów i będziemy mieli jedenaście hektarów posiane. Tak więc na pewno, na pewno nie starczy tego, co jest w zbiorniku. Będzie można, nie wiem, ze sto kilo, sto pięćdziesiąt dorzucić. Nie więcej. Nie więcej. No ale to zaraz się zatrzymam, zobaczymy, co w tym zbiorniku tam jest.
No być może by to wystarczyło, ale, ale lepiej dla, dla spokoju dosypiemy. Tam delikatnie od spodu trochę uchyli się rąbka tajemnicy i będziemy, i będziemy, będziemy ten, yy, no tak próbować, żeby tam opróżnić to. Też nie chcę tam od samego lasu odsiewać tej, tej nasiennej, bo mu wiadomo, przy samym lesie to też tam żadnego plonu rewelacyjnego nie będzie. Aczkolwiek <clears throat> dużo, oj, dziurka jest. Jest dziurka. Tylko teraz tak, żebym ja tutaj nie narobił sobie bigosu. O, to może tak delikatnie. O, już ja widzę, jak ja to wysypię. O. No ale to Tomek przyjdzie zaraz i pomoże. Wysuń! Wysuń! Dobra, do tyłu! Dobra, chodź! Teraz musi przewiązać tutaj. Ziorka lecą. Dasz radę złapać to? No. Oj, tu dziura jest. Tu musisz coś wsadzić. Dobra, jeszcze raz przewiąż tutaj, o, już nie będzie leciało. Weź jakiegoś kawałek szmaciszka, daj tutaj, to wrzucimy w tą dziurkę, to... To... Ten worek możesz tam zostawić, nie? I przywieźć tamtą, tamtą nasienną, nie? Dawaj. Trzeba pamiętać, żeby nie wyleciała, bo... bo później do tego będzie. Dobra, jedź. Tam zostaw worek, a przywieź...
Ja zostawię to przy lesie, pojadę po tamtą tą.
No, no. A co tu się stało? Że to tak się zrobiło? O. Tak więc działamy dalej. No słuchajcie, ja już pszenicę mam posianą.
Oczywiście mowa o tym, co miałem dostępnego, czyli zostało nam do posiania pszenica nasienna, która jeszcze nie dojechała. E, poniedziałek, wtorek ma dojechać, więc wtedy no już tutaj będziemy mieli te wczesno jesienne siewy, chociaż w tym roku opóźnione były trochę, nieznacznie, ale zawsze to coś. E, siewy pszenicy już będziemy mieli załatwione. Myślę, że wtorek, środa realnie będzie koniec już z tymi siewami. Założymy tą plantację nasienną e, Euforii. No i będziemy czekali na kukurydzę. Kukurydza, no patrząc na przekrój poprzeczny, tak jak jeździłem przy, przy tej kukurydzy, no to e, no jest przenajróżniejsza. Od całkowicie uschniętej do jeszcze zielonych liści, gdzie jest jeszcze no, niedojrzała ta kukurydza. Więc trzeba czekać. No mamy jak na chwilę obecną darmową suszarnię. Ja wiem, że nawet sam po sobie, że chciałbym, żeby już ona była wykoszona, posiana pszenica, agregat wyczyszczony, bo jest suchutki, zobaczcie, to Tomek tylko tyle co kurz zdmuchnął i tu nie ma nic w nim do roboty, do, do, do czyszczenia na, na, na zimę, prawda? Więc, <clears throat> więc tak na dobrą sprawę, no fajnie jakby to wszystko było gdzieś tam e, już zakończone, no ale no nie można mieć wszystkiego i tak tutaj myślę, że jest bardzo dobry czas, bardzo dobre tempo, bardzo dobrze to wszystko się posiało, także myślę, że nie ma co za bardzo się tutaj przejmować. Tak więc na chwilę obecną to tyle. Usłyszymy się jeszcze pewnie podczas siewu w tej plantacji, a na dziś kończymy odcinek.